My heart will go on and on.
Wielkie brawa! Miałem ciarki, przyznam się Państwu. My Heart Will Go On, Magdalena Tul. Taki początek tylko w programie Gra Muzyka. Witam Państwa. No, przed nami jak co tydzień muzyczne zagadki i zabawa w kółko i krzyżyk. Kto z nas to nigdy nie grał? Nie widzę. Nie sądzę zresztą. Proszę Państwa, poznajmy zawodników. Przed chwilą się poznali. Będą tworzyli teraz pary. Oto oni w grupie kółek. Magdalena z Piotrem. A jak ładnie.
Witam.
Cześć Magda, to ja.
Tak.
Jestem Robert.
Cześć, Magda. Magda, miło mi.
Piotrek, jestem Robert.
Cześć, Robert.
Powodzenia. A jako krzyżyki Ernest i Krystian. Dużo R. Chodźcie panowie.
Cześć. Witam, Ernest.
Ernest, bardzo mi miło.
Krystian.
Krystian. Magda z Krzesławic, które są obok.
Tak, dokładnie. Niedaleko Przysuchy, większa miejscowość Opoczno, Radom.
A najważniejsze jest to, że Magda, proszę państwa, skończyła jednocześnie biotechnologię, informatykę i ekonomię.
Nie, to były dwa kierunki, biotechnologia oraz informatyka z ekonometrią. Czyli dwa.
Ale zdolna bestia. A na muzyce się oczywiście znasz też.
Zobaczymy.
Świetnie. Piotrek z Krakowa, informatyk, ale też pianista, bo po prostu kochasz ten instrument.
Tak jest.
To robisz dla siebie, czy też dla ludzi, dla pieniędzy czasem?
Zacząłem dla siebie, ale teraz już dla ludzi i dla pieniędzy.
Mogę powiedzieć, co będzie za 3 dni?
Możesz, oczywiście.
Ślub! Bierze ślub! Będzie miał żonę. Prawdziwą. Ernest, panie Erneście, Ernest z Białobrzegu, proszę państwa, lider, indywidualista.
To ja.
To idealnie do tego programu. Takich ludzi nam potrzeba.
Dokładnie.
A Krystian przyjechał z Olsztyna, proszę państwa, i jest z zamiłowania historykiem, uwaga, telewizji. I podobno chciałby kiedyś poprowadzić teleturniej.
To zgadza się.
Zgadza się?
Tak.
To może zacznij od tego, że będziesz najpierw zawodnikiem i zobaczymy, jak twoja kariera się będzie pięknie na naszych oczach rozwijała.
Dobrze.
Okej? Proszę państwa, wyjaśniam, na czym będzie polegała runda pierwsza. Już macie na swoich tablicach, państwo to widzicie, 9 zagadek. I trzeba teraz sprytnie wybierać, mądrze odpowiadać, żeby ułożyć oczywiście linię. Kto pierwszy to zrobi, wygrywa tę rundę. Jeśli się nie uda ułożyć linii, wygrywa ta drużyna, która zarobiła po prostu więcej pieniędzy. Każde pytanie 200 zł w tej rundzie. No i... A Rafał, no stary, witam cię serdecznie.
No, witam serdecznie, cześć.
Mój przyjaciel Rafał Zieliński jest, nie może się już doczekać, żeby coś dla was zagrać. Właściwie człowiek bez wad. Ma tylko jedną malutką. Jak śpiewa, czasem się zatnie.
I trzeba będzie dokończyć ten moment i tylko jedną frazę dośpiewać lub dopowiedzieć. To też będzie taka forma naszej zagadki muzycznej. I już losujemy, kto rozpoczyna tę rundę, czy kółka, czy krzyżyki. Kółeczka. Czyli za chwilę. Piotrek i Magda. Rozpoczynamy rundę pierwszą. Okej. No to po prostu już. Piotrek z Magdą.
Naciskamy.
Tak.
Poprosimy dziewiątkę.
Popatrz.
Liczby.
Proszę uprzejmie. No to liczby. Zespół znakomicie łączący rocka ze współczesną poezją, którego liderem jest Adam Nowak. W nazwie ma trzy kolejne cyfry.
Tak.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Dobrze. Tak. Raz, dwa, trzy.
Pierwsza myśl nie zawsze się dobra.
A ja też o tamtym pomyślałam.
Czyli taki lajcik na początek, nie? Teraz patrz, zobacz, widziałeś? Jaki team, jaki ładny, jak kombinują? A może się dowiemy, nie? Co wykombinowali.
Dowiedzmy się.
Dowiemy się, Ernest.
Blokada.
To piąteczka. Piątka.
Okej. Pokażmy, co tam jest pod piątką.
Szalone życie.
Szalone życie. Znasz to z autopsji, Ernest, nie? Tak. <laughs> Karierę rozpoczął mając 5 lat jako model i aktor. Tego nie wiedziałem. Występował w teatrze, w reklamach, śpiewał w kościelnym chórze, a status gwiazdy zdobył w wieku lat 19, proszę państwa i proszę kolegów, przebojem Living la Vida Loca. Kto to był?
Proste.
Ricky Martin. Ricky Martin.
Ricky Martin, tak. 19 lat miał, jak to zaśpiewał. Młody i zdolny.
Ale bez tego tytułu to bym się wahała.
Jako Ricky Martin, proszę państwa, teraz Marcin Jajkiewicz, obok Santibello. Popatrzcie. Niezły z ciebie Ricky. Panie Marcinie, dziękujemy bardzo za ten występ. No i już mamy jedno kółeczko, jeden krzyżyk, to jeszcze za mało do linii. Co będziemy grać?
No może strzelimy w jedynkę.
Magda w jedynkę. No to dobrze. A, dośpiewaj to, wiesz?
No to dośpiewujemy.
Ty to lubisz, nie?
Oczywiście.
Błagam, nie zatnij się.
No zobaczymy.
Ale jak się nie zatnę, to...
Jak zawsze go proszę, kurczę, zawsze mi to musi zrobić, no.
Się nie zatnę, to nie będzie pytania.
No właśnie, masz rację w sumie.
No właśnie.
A co za piosenka będzie?
No to będzie piękna piosenka pana Grechuty. Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Turururu.
O.
Ważnych jest kilka tych chwil, na które...
Ja wiedziałem, że mi to zrobisz, albo im właściwie.
Tych, na które czekamy.
No.
Możemy powiedzieć?
Możecie powiedzieć.
Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Perfekt. Doskonale.
Brawo.
Bardzo dobrze.
Pewien znany gość, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Znasz dalej?
O, tak.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dwójkę poproszę. Dwójkę.
Proszę bardzo, małe miasta są pod dwójką. Uwaga, polski, bardzo znany, młody wokalista. Nie, nie, nic nie sugeruję. Kiedyś lubił trójkąty i kwadraty. Na pewno nie ja. Dziś klimaty raczej mało miasteczkowe, no po prostu taka odpowiedź, podpowiedź bardzo oczywista. O kim mówię? Myślę?
Dawid Podsiadło.
O Dawidzie Podsiadło oczywiście, tak, dobrze.
Dawid Podsiadło.
No i zaczyna się teraz, wiesz, sytuacja, kółeczka, że trzeba się wzajemnie blokować. Czyli co?
Dwa kółeczka, czyli ósemka.
8.
A, czyli bałwanek inaczej.
Tak jest.
Kolor purpury. Fajnie?
Jasne.
Zobaczymy.
Najpierw posłuchacie piosenki przepięknie zaśpiewanej przez Sabinę Jeszkę, a potem zadam pytanie. Proszę bardzo.
I only want to see you bathing in the purple rain.
Uwielbiam, uwielbiam, jak Sabina śpiewa. Tak. No i pytanie, tak? Czekacie?
Czekamy.
Purple Rain i Prince, wiadomo, prawda?
O nie.
Autor tej piosenki.
O nie.
Myśleliście, że zapytam, kto to wykonał? Nie, no takie no banalne, nie.
Mieliśmy taką nadzieję.
Film widzieliście? Film to jest Purple Rain, prawda? Chciałem was zapytać, czy Prince zagrał w tym filmie.
Ja bym powiedział, że tak, ale...
Nie wiem. Ja nie mam pojęcia. Dobra, dajmy.
Słuchajcie, tak jak rzut monetą, albo, albo, no po prostu.
50 na 50.
Zagrał!
Zagrał, nie zagrał?
Zagrał!
Zagrał.
Zagrał?
Zagrał.
No i bardzo dobrze. No. Zagrał. To był zresztą jego debiut sceniczny i tam były specjalne sceny, żeby go pokazać, że jest nieco wyższy w rzeczywistości. Tam jest taka scena też, że na motorze siedzi czy jedzie i ten motor był specjalnie skonstruowany w fabryce tylko dla niego, że jak wsiadł na niego, to wygląda jak prawdziwy macho. To był malutki motorek, a w zdjęciach wyglądało, że jest olbrzymia maszyna.
Słyszałam o tym, zapomniałam.
Dobra, mamy kółeczko, teraz czekamy na krzyżyk gdzie?
No to siódemkę.
No to bronimy się, siódemka.
7.
Proszę, może szczęśliwa siódemka.
To śpiewaj to.
Dośpiewaj to!
Będzie szczęśliwa.
Będzie szczęśliwa?
Myślę, że tak.
Jak się w dobrym momencie zatniesz, to będzie szczęśliwa. Bim, bim, pam, pam, pa, ba, ba, bam.
Kupiłem sobie dżiny, buty, czapkę i pas. Opuszczam Amerykę, byłem tam 5 lat.
Lecz tęsknię już tak bardzo, że nie mogę spać, nie mogę jeść.
O ty, oż ty w takim miejscu? Jakże mogłeś im to zrobić?
Nie jestem pewien, czy to jest właściwy wers dalszej piosenki.
Ja mam właściwy.
Chociaż sądzę, że będzie wiozę torbę z darami, wiozę torbę z darami, w aucie z alufelgami, z darami, a ty całuj mnie, bo taka piękna gra.
Nie mów tego jeszcze raz nigdy. Krystianie, niedobrze, czyli źle. Ta linijka brakująca to jest marzeniem moim twarz zobaczyć twoją jest. I potem by było:
Wiozę torbę z darami, w aucie z alufelgami, portfel cały wypchany dolarami. A ty cały mnie, to taka piękna gra.
Pam, pam, pa, ba, ba, ba.
Cały mnie, ja ci to wszystko dam.
Dziękuję. Rozumiesz? Te marzenia. Marzeniem moim twarz zobaczyć twoją jest. Nie mogę wam postawić tam krzyżyka. Sorry. No i teraz siódemka do wzięcia. Ponownie kółeczka.
Może dla nas będzie szczęśliwa.
No, atakujemy siódemkę.
Zamienimy oczywiście ta siódemka, to nie będzie to samo, tylko...
Dlaczego?
Nie, no niekoniecznie. Nie, już nie utrudniajmy.
No, no. <laughs> Nie mogę. Czyli siódemka, tak?
Tak.
Tak.
Ciekawe, co tym razem tam trafimy.
Czerwone gitary.
Czerwone gitary.
Czerwone gitary. No to posłuchajcie i podajcie tytuł piosenki. Najpierw posłuchajcie. Aha.
Bo to historia jednej znajomości.
Historia jednej znajomości.
Aha.
Tak.
3, 4.
Możesz...
Historia jednej znajomości.
Historia jednej znajomości.
Dobrze, historia jednej znajomości. Macie piękną linię, będziecie w rundzie drugiej za moment. Na razie macie 800 zł, chłopaki mają 400 zł, to idzie na pół oczywiście, po dwie stówki dla każdego.
Tak.
Panie prezesie, miło było poznać.
Dziękujemy bardzo. Mi również.
Wszystkiego najlepszego w życiu. Ach, gratulacje Magda, Piotrek.
Dziękuję.
To się przyszła żona ucieszy.
No na pewno, na pewno.
Proszę państwa, za nami runda pierwsza. Lubicie w filmach zwroty akcji? Lubicie? No to zostańcie z nami na tę rundę drugą, bo nasza zwycięska drużyna zagra wtedy przeciwko sobie. Będzie się działo, domyślam się. Jak się gra już na swoje konto, to trochę inaczej. Na naszej scenie za chwilę pojawi się zespół Future Folk, proszę państwa, a my wrócimy zaraz po przerwie. Bądźcie z nami, bo warto.
Gra muzyka, runda druga. Proszę Państwa, jeśli lubicie muzyczne zagadki i grę w kółko i krzyżyk, to jesteście we właściwym miejscu. Wy zresztą też. Do tej pory nasi zawodnicy byli jedną drużyną, teraz zagrają przeciwko sobie. Układamy linię, oczywiście kto pierwszy to zrobi, wygrywa i przechodzi do finału. Natomiast jeśli tego się nie uda ułożyć linii oczywiście, to gramy do wykorzystania wszystkich pytań z tablicy. Wtedy wygrywa ten, kto zarobi więcej pieniędzy. Każde pytanie warte 300 zł w tej rundzie. I uwaga, bardzo, bardzo ważne. Jeśli udzielicie błędnej odpowiedzi, to wasze 300 zł bierze rywal, a w wybranym przez was miejscu pojawi się jego symbol. Także trzeba bardzo uważać, być skupionym, bo jeden błąd może kosztować bardzo, bardzo dużo. Utratę finału po prostu. Czyli jeszcze losujemy, kto rozpoczyna tę rundę. Kółeczko. Piotrek. Rozpoczynamy zatem rundę drugą. Co to będzie?
Dziewiątka.
Szczęśliwa, nie? Już była raz szczęśliwa dziewiątka.
Zobaczymy.
A jak tak patrzysz na Magdę i teraz grasz przeciwko niej? No ja bym...
Tak jakoś dziwnie.
Dziwnie, nie?
No.
Przed chwilą było fajnie razem, teraz... No ale takie są zasady tej gry. Zbójnicki after. Panie Piotrze, mówią, że tradycja ma przyszłość i czerpią z niej pełnymi garściami, nie dziwię się. Ich malinowa dziewczyna roztańczyła Polskę. To było 5 lat temu już, wow. Podaj tytuł innego przeboju Future Folk, bo myślę o tym zespole właśnie, który zaczyna się od słów Wyset jose łąckie kosi, słonko świeciło,
Świeciło. Bojo cię kocham.
bojo cię kocham. Dobrze. Chociaż to jeszcze tylko wyjaśnię króciutko. Oni to skowerowali, bo to jako pierwsza wykonywała grupa The Press, prawda?
Tak jest.
Ale to jest świetny numer, bardzo. Nóżka już chodzi, proszę Państwa. Future Folk, tylko dla was. Staszek i Szymon to wariaci są po prostu, ale energia. Mówiłem już Państwu, że będą dzisiaj gośćmi w naszym programie. Nie kłamałem. Zapraszam was na scenę. Chodźcie. Future Folk. No hej. Ja tak nie zrobię. Cześć, Staszku. Cześć, Szymuś.
Cześć, witamy.
Chodźcie, kącik zwierzeń.
Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie.
Tam macie dwa fotele. Pogadamy chwileczkę z przyjemnością.
Dzień dobry, dzień dobry.
Future Folk, proszę Państwa. Staszek Karpiel Bułecka, Szymon Hyc-Magdzin. Oto oni. Nie moglibyście się jakoś nazywać normalnie? Tak zawsze musicie mieć dwa nazwiska?
No, trudne, nie?
U was zawsze dwa nazwiska. Robert Janowski, krótko.
Jak wiesz, jak to ciężko wypisywać autografy?
Karpiel Bułecka.
Zawsze to trwało 3 godziny dłużej. To wynikało też z tego, że karpieli i hyców jest bardzo dużo i żeby było wiadomo z których, dlatego były przydomki. U mnie jest Bułecka, to już wiadomo, że jak ktoś przyjdzie do Zakopanego i Powie choćby taksówkarzowi, że do Bułeckiej, to już wiedzą, do którego mają wieźć.
Do ciebie wtedy jedzie?
Bo jak powiedzieli do Korpiela, no to by nas wywozili w różne miejsca.
A to co mam powiedzieć?
Tak samo jest u Hyców.
A jak mam, to dobra.
Jak jedziesz w Zakopane, to mówisz do Bułecków i wszystko jest jasne.
Na pewno ci nie zawiozą do piekarni, no.
Tak. To ktoś kiedyś powiedział, że jak chcesz,
Czyli to, a jak do Szymka bym chciał na cytrynówkę, to co mam powiedzieć taksówkarzowi?
to nie musisz dwa razy prosić. <laughs>
No tylko powiedz do Szymka, do Szymka powiedz.
To mówię... <laughs> Górale to rodzinni ludzie. To jest prawda absolutna.
Tak.
Nie pytam nawet, skąd to się bierze, po prostu to jest i koniec. Tak było, jest i będzie. Twoja babcia Zosia, legenda, można powiedzieć, królowa Tatr.
Moja babcia Zosia. Tak mówią. Tak. Rzeczywiście tak jest, tak mówią i też tak uważam, bo wszystko, co złe się działo, albo zawsze jak przyszła bieda, albo coś trzeba było, to pierwsze się szło do babci.
Powiedz to słówko. Do babci.
Bo babcia zawsze wszystko pomogła, załatwiła.
I wszystko wie.
Dla niej rzeczy niemożliwe załatwiała od razu, na cuda tylko trzeba było poczekać i tak jest rzeczywiście do dziś dnia, za co jej dziękuję. Ale też ja mam chyba, nawet nie chyba, tylko jestem pewien, bo jak to dzisiaj widzę, charakter i pieprz w tyłku po babci.
Powiedz, że babcia ma ponad 80, a jednego dnia potrafi obskoczyć 3 wesela, 2 pogrzeby i chrzciny.
Trzy wesela. Także
I jeszcze parę lat temu była na Hawajach na weselu, bo poleciała i nie ma problemu.
tak.
A ty śpisz z tymi skrzypcami? Po prostu non stop,
No
A
one jest po prostu <laughs> mało powiedziane.
zależy po jakiej imprezie, wiesz. Zależy po jakiej imprezie, no ale no, od dziecka.
Ale bo to ciągle jak coś, cześć Robert, cześć Robert, to on zawsze podaje lewą rękę, bo w prawej trzyma skrzypce.
No, bo ile razy położyłem je, to zawsze ktoś na nie siadł.
Nie odwrotnie.
To wiesz, to wolę trzymać.
No właśnie. <laughs> Okej. No ale jak już masz te skrzypki, to coś byśmy trzasnęli, co? Króciutko.
Tak właśnie myśleliśmy, że nas zaczepisz.
Skrzypce i gitarę mamy, no to taki będzie skład.
O, mamy gitarę właśnie.
Tak.
Też byśmy prosili publiczność, może by coś podrzuciła, żebyśmy zaśpiewali, tylko my nie znamy nic innego oprócz góralskich kawałków, żeby było jasne, dobra?
<laughs> W razie czego. A wy znacie coś góralskiego? Co mówisz?
I jaki znacie?
Hej, bystra woda!
Hej, bystro?
Hej, bystra woda!
Bystra woda też szlagier, to może zaśpiewamy, to co?
Bystra woda?
Tak.
W jakiej tonacji, Szymek? C-dur!
C-dur.
Dawaj! O, dobrze.
Intro.
Hej, bystra woda, bystra wodiczka, pytał o dziewce o Janicka. Hej, lesie ciemny, leśu zielony, komu Janicek umilony? Hej, lesie ciemny, listku zielony, komu Janicek umilony?
Hej!
Dziękujemy bardzo.
To są górale właśnie, to jest taka dusza. Chłopaki, zaśpiewajcie coś, proszę bardzo, jaka tonacja? C-dur, lecimy, jadymy.
Nas dwa razy zawsze to powtarzamy, nas nie sztuka napytać, bieda się pozbyć.
A gardło jest nieposmarowane, widzisz.
Gardło nieposmarowane?
A daliśmy radę, no.
Ale jak? Właśnie jak to się... Bo to jest specyficzne śpiewanie takie, to...
Jest rzeczywiście z tym.
Ale umiesz to wytłumaczyć?
Robert, wróciłeś się kiedyś o 5 rano do chałupy? Wróciłeś się
No,
Na
nieraz, ale
no.
kolanach.
mówiłeś swojej babie, że się wróci o 9, nie?
Czy wróć... <laughs> Ale no dobra, ale nie, mów o sobie, mów o...
No i jak było? Jak cię przywitała? Tak zwanym białym głosem, czyli to jest biały głos, trzeba się drzeć z przepony z dołu.
Tak?
No, to tak.
A widzisz, ja próbowałem się drzeć, ale no nie wychodzi mi za cholerę nic.
Mam tu kartkę taką, bo ja bym tego nie zapamiętał, muszę coś...
<laughs>
Co to jest? Boćkać?
Bośkać.
Jak?
Bośkać.
Kurde, źle przeczytałem. Bośkać.
Całować się, przytulać.
Bośkać jest całować się?
Się bośkamy się zazwyczaj ze swoimi dziewczynami, narzeczonymi żonami.
To ja wrócę do domu o 5 rano i powiem, kochanie, będziemy się bośkać?
Bośkoj ze mnie, bośkoj ze mnie.
Boś.
<laughs> Bośkać, ale ona może zrozumieć to zupełnie inaczej.
No twoja może rzeczywiście.
Albo ona...
Musisz mieć od razu, wiesz co.
<laughs> Bo mogę się od razu zasłaniać. <laughs> Co ty, jak ty możesz tak do mnie mówić? Nie, to cudowne. Dziękuję bardzo. Otwartych serc wam życzę, dużo fajnych pomysłów, żeby ta folkowa muzyka jeszcze było jej więcej, bo jest ciągle, myślę, że ciągle jednak za mało jest na polskim rynku.
Dziękujemy bardzo.
Ale Future Folk to taka perełka, która mi o tym przypomina, że górale to prawdziwe, otwarte dusze i takie muzyczne głowy. Bardzo dziękuję, Staszku.
Dziękujemy bardzo.
Zostańcie z nami, dobrze?
Jestem...
Szymek, dziękuję za rozmowę. Wracamy do rundy drugiej. Magdalena, no wreszcie. Wreszcie twój wybór.
No myślę właśnie, jak tu zablokować trochę Piotrka, ale mówię, no głupio mi, bo graliśmy razem, więc tak dziwnie trochę.
Jaki on będzie? Co to będzie?
Nie blokuj, nie, zostawmy to tak.
Tym bardziej, że ma wesele niedługo, zbiera
No właśnie,
No
kasę, więc...
potrzebne mu pieniądze, no.
właśnie.
A,
Dobrym tropem idziesz.
<laughs> komu niepotrzebne.
Dobra, weźmy jedynkę.
Proszę bardzo.
O mat.
Musicale, musicale. O, jak ja lubię takie hasła. To może zróbmy tak, że posłuchasz sobie tego utworu. Ja też na chwilkę zniknę, dobrze? Potem się też pojawię i potem cię zapytam. I więcej nic nie powiem.
Na strunach szyn orkiestra może grać.
Dorota Rabczewska, dziękuję ci bardzo. No, wszystkie piosenki są o miłości, a ta szczególnie występowała Dorota Rabczewska, Doda, Robert Janowski. To na pewno nie będzie pytanie.
Tak.
Magdaleno, to był oczywiście utwór Na strunach szyn, to też nie będzie pytanie. Natomiast kto napisał muzykę do tego musicalu? Czyli do metra.
Dobrze, będę strzelać, bo nie wiem. Może, nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem, pan Korcz może. Nie.
Niestety nie. Czyli pod jedynką z twojego błędu.
Piotrek.
Przejmie Piotrek i tam będzie kółko i te 300 zł też ci zabrał.
Trudno.
Janusz Stokłosa napisał muzykę do metra.
Ach, no tak, Boże.
Dokładnie.
No tak.
To powinno dziś zostać w głowie Józefowicz Stokłosa, prawda?
No oczywiście, no.
Ten duet taki i Teatr Buffo, no i Metro głównie. Mamy dwa kółka w takim razie, Piotrek. A to ona się nie podłożyła, żebyś miał więcej na wesele. Tylko naprawdę wypadło
Naprawdę?
Nie, ja naprawdę nie wiedziałam. Znaczy, jak mi powiedziałeś, to oczywiście wiedziałam, tak, ale wypadło mi z głowy.
Wypadło ci z głowy, tak. Wypadło ci z głowy.
No,
Okej, no to w piątkę, co?
no raczej.
Skoro tak proponujesz, ale to jest twój wybór.
Nie. Ja proponuję, a wybór jest twój. Tak się umówmy.
Dobra.
No to powiedz to głośno.
Przychylam się. Piąteczka.
Tak, będzie na ciebie. Dośpiewaj to.
Świetnie.
Po prostu, Rafał, dajesz.
Cała sala śpiewa z nami, tańcząc walca walczyka parami.
Sala śpiewa z nami, tańcząc walca walczyka parami.
Na tym balu, nad balami, takim co się pamięta latami.
Nad balami.
Gdzieś Hiszpania za górami, a tu zima, karnawał jest z nami.
Uwaga!
Raz się żyje, zakręćmy walczyka w ten raz.
Hiszpański walczyk w sam raz.
Finał!
Brawo!
Finał! Tak jest! Hiszpański walczyk. Jeszcze proszę, wokalnie. Bardzo ładnie. Piotrek ułożył linię i będzie w finale. Na razie, Piotruś, 1300 zł. Oj, chodź, podziękuję bardzo.
Ale wstyd.
Dziękuję, Magdalenko, dziękuję.
<laughs> Za tego stokłosę.
Oj, no to wypadło ci z głowy, w ogóle się tym nie przejmuj. Piotrek, wiesz, co chciałbym ci dać?
Co chciałbyś mi dać?
Chciałbym ci dać finał, ale też jest zespół, który chciałby ci coś fajnego dać, bo mają cudowną piosenkę To, co chciałbym ci dać, czyli Pectus. Posłuchajcie na razie, zanim się pożegnamy.
Jeszcze raz.
Już po przerwie, proszę państwa, wielki finał, w którym Piotr powalczył o nagrodę główną naszego teleturnieju. Chciałbym, żebyśmy kibicowali mu razem. Bądźcie z nami, wracamy po przerwie, warto. Gra muzyka, runda trzecia, najważniejsza, ta finałowa. Wielki finał, proszę państwa, nowe zagadki gotowe, nowa tablica do gry również, w kółko i krzyżyk naturalnie. Zaczynamy grać o duże pieniądze. Na razie masz 1300 zł, Piotrek, i możesz wygrać jeszcze więcej. W tej rundzie czeka na ciebie dokładnie 6200 zł jeszcze. 400 zł za każde pytanie, będą 3, plus 5000 zł za premia za ułożenie linii, prawda? Zasady proste. Za chwilę odkryjesz, wskażesz najpierw linię, którą będziesz odgadywał, dobrze?
Dobrze.
Zastanów się chwilkę, pomyśl i powiedz mi, jaka to będzie linia, która to, w jakim kierunku?
Może tak pójdziemy 3, 5, 7.
Głośno. 3, 5, 7.
5, 7. Mhm.
Ja ci pokażę te kategorie, zobaczysz je wszystkie.
Mhm.
Będziesz mógł sobie wybrać kolejność odpowiedzi dowolna. Jeśli na wszystkie odpowiesz, będzie linia, premia i to wszystko, o czym mówiłem, i sukces, i radość. Natomiast pierwszy błąd, jedyny błąd, jeden błąd, jakikolwiek błąd, koniec.
Rozumiem.
Za chwilę pokażę ci te kategorie.
Pokażmy kategorię Piotrowi. Smak herbaty, miłość, przyjaźń, muzyka, słabości gwiazd. Jak pierwsze wrażenie twoje? <laughs> Uśmiechasz się, czyli dobrze, tak?
Czy tak, myślę, że ze słabościami gwiazd mogę mieć problem.
Gwiazdy też mają z tym problem.
Czy wszyscy mamy ten sam problem może?
No ale któż nie ma słabości, no to całe szczęście.
Chyba
Dowolność kolejna, Piotrek. Możesz teraz tylko powiedz, zdecydujesz, potem nie możesz się z tego wycofać.
myślę, że miłość, przyjaźń, muzyka najbardziej mi się podoba.
Nie też. Ja jeszcze bym dopisał rock and roll, nie, chłopaki? Dobra, czytam. W jakim mieście od 2004 roku odbywa się przystanek Woodstock, obecnie Pol and Rock Festival?
Kostrzyn.
Twoja cała...
Kostrzyn nad Odrą.
O, dobrze, teraz tak. Kostrzyn nad Odrą. Tak jest. Pięknie. Piotrek, co teraz?
To może spróbujemy tej herbaty.
Proszę bardzo, spróbujmy. No właśnie, to jest z tym związane i to bardzo. Z repertuaru którego polskiego zespołu pochodzi utwór Batumi, ej Batumi, herbaciane pola Batumi. Tam podobno pyszna herbata rośnie. W latach 60. rosła na pewno, bo o tym śpiewano.
Filipinki?
Tak! Kurczę! Trzeba mieć wiedzę jednak, że Batumi to Filipinki. Ach, żona może być z ciebie dumna, jeszcze nie żona. Jak ma na imię?
Ewelina.
Ewelinka, gdzie ty jesteś? Tam, no. Trzymaj kciuki, teraz najważniejszy moment. Najdroższa piosenka, już na zagrychę jest, 2100 już zarobił. <laughs> Ostatnia kategoria, mam nadzieję, że się skończy szczęśliwie. A jak się skończy szczęśliwie, co zakładam, Piotrek, to będziesz miał oczywiście prawo, ja będę miał zaszczyt, że zagramy w następnym odcinku, okay?
Super.
Więc to taka informacja, żeby cię to nie zdeprymowało. Uwaga, była pierwszą w historii polską piosenkarką, która już w latach 70. jeździła Porsche 911. Gdy została mamą, ekskluzywny sportowy samochód zamieniła na Poloneza. <laughs> Ja bym nie zamienił. Kto to był?
To tyle?
Tak. To jest aż tyle. Polska piosenkarka pierwsza w Polsce miała Porszawkę, rozumiesz? Kto to był?
Strzelę chyba w najbardziej znaną, Maryla Rodowicz.
Tak! Maryla, zielonego, zielonego Porsche. Piotrek, zrobiłeś to! Wygrałeś finał, ułożyłeś linię. Wygrałeś 7500 zł, chodź na środek. Gratuluję!
Dziękuję.
Chłopaki, przyjdziecie pogratulować. Future Folk.
Jasne.
Jest Rafał, ale super.
Dziękuję.
Korzystając z sytuacji, co się gra tam, bo wesele za 3 dni.
Właśnie, Piotruś, dla ciebie i dla Ewelinki. Wiesz co, górale zawsze na weselach, przed weselami śpiewają tak.
Co śpiewają?
Pobłogosław władze z wysokiego nieba, co by na tej ziemi nie brakło wam chleba.
Won!
I żeby wam nie
Bom!
No.
brakło tego chleba, wam tego życzymy.
Dzięki bardzo.
Niech się wam
Dzięki.
Piotruś.
darzy na nowej drodze życia.
Dziękuję. Dziękuję.
Ale szczęśliwie. Ewelina szczęśliwa, bo już macie tyle pieniędzy, 7,5 tysiąca.
Pozdrawiamy Ewelinkę.
Tak się fajnie kończy ten finał. Szczęśliwa moneta dla ciebie, jest twoja, Piotrek, dodatkowo.
Super, dzięki. Dzięki bardzo.
Ale to jeszcze nie koniec, bo za chwilę zaśpiewa Aneta Figiel, Szup Szup Song, fantastycznie. Natomiast jeśli chcielibyście zagrać Państwo w naszym programie, oczywiście zapraszamy. Macie taką możliwość. Trzeba tylko uważnie sprawdzić, co jest napisane pod koniec programu, także oglądajcie nas do końca. Gratuluję, dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia za tydzień.
Dzięki.
Piotrek, jeszcze raz.
Dziękuję.
7,5 tysiąca.
<laughs> Dzięki.
Future Folk. Dziękuję, Szymek, dzięki, Stasiu.